Dzień dobry, cześć, witam. Oferuję do sprzedania Renault Clio cztery, auto z dwa tysiące osiemnastego roku, z bardzo dobrym silnikiem, obecnie powszechnie chwalonym, stosowanym przez Mercedesa, Nissana i wielu innych, jeden pięć D C I, moc dziewięćdziesiąt koni. Auto przyjechało, jak widać po numerach rejestracyjnych, z Francji. Ma dwieście sześć tysięcy przejechane, jest to uczciwy przebieg, nietradycyjnie w Polsce dziewięćdziesiąt tysięcy. Miało delikatnie przerysowaną prawą stronę, jest po naprawie lakierniczej, nie było rozbite. Samochód fajnie wyposażony, system bezkluczykowy, start, stop, odpalanie, otwieranie, zamykanie samochodu poprzez kartę, którą można mieć w kieszeni. Czujniki parkowania, automatyczne światła, automatyczne wycieraczki, lepsze nagłośnienie, pełna elektryka, lusterek, szyb, składane automatycznie lusterka po zamknięciu, tempomat, ogranicznik prędkości, skórzana kierownica, nawigacja, bluetooth, cyfrowe radio, system ECO, automatyczna klimatyzacja. Co tu jeszcze? Auto niepoobijane, nieporysowane, niezniszczone. Opony letnie w dobrym stanie, kompletne, wszystkie półki, rolety, wszystko jest na wyposażeniu. Podłoga dwupoziomowa. Auto bardzo dobrze jeździ, technicznie fajne. Cena zawiera wszystkie opłaty w Polsce, więc akcyzę, przegląd techniczny, O C, ubezpieczenie. Sprzedawana jest na fakturę V A T marżę, a więc kupujący nie musi płacić podatku P C C w Urzędzie Skarbowym. W zasadzie po zakupie samochodu prosto można się udać do Wydziału Komunikacji i zarejestrować samochód. dwa tysiące osiemnasty rok, jeden pięć D C I, dziewięćdziesiąt koni, yy, uczciwe dwieście sześć tysięcy przejechane, w pełni sprawny samochód, yy, cena trzydzieści cztery dziewięćset za dwa tysiące osiemnasty rok. Zapraszam do oglądania, do zakupu. Auto można oglądać, sprawdzać, badać, mierzyć, podpinać pod komputery. Yy, okolice Legionowa, Skrzeszew, Wieliszew, ewentualnie Warszawa, Białołęka. Telefon pięćset piętnaście sto czternaście sto trzy. pięćset piętnaście sto czternaście sto trzy.